Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem <laughs> będzie to oczywiście wyczekiwana produkcja, trzeci serial MCU czwartej fazy, czyli Loki. Serial Loki, pierwszy odcinek, 9 czerwca miał swoją premierę, 9 czerwca właśnie. No i tak, jeżeli oglądaliście ten odcinek, no to tutaj nie boicie się pewnie spoilerów. No, natomiast ci, którzy nie oglądali odcinka, no chciałem tutaj zakomunikować, że spoilery będą i oj, będą. No cóż, pierwszy odcinek trzeciego serialu MCU na Disney Plus, Loki, no, był takim wprowadzającym odcinkiem do tego całego TVA, opowiadał nam o multiversum bardziej z innej strony, popatrzymy na to multiversum po tym odcinku pierwszym. No, odcinek zaczyna się oczywiście w Nowym Jorku, kiedy to Loki ucieka z Tesseractem. No i zostaje trafiony, zostaje no, po prostu na Mongolię przez Tesseract porzucony. No i tak jak ta teoria się potwierdziła, że to jednak jest Mongolia i to było raczej pewne, że to Mongolia. Potem TVA zabiera Lokiego do bazy i to jest właśnie super, że TVA, no nikt nie słyszał o TVA tak naprawdę, nikt o nich naprawdę tak naprawdę nie słyszał, no. Loki nawet się pyta, no, dlaczego on nie słyszał w ogóle o nich, jak tacy kurde są, że światem potrafią, Boże światem, no czasem, kontrolować czas. No Mobius odpowiada, że no bo nie musiałeś, no i właśnie, no tak naprawdę no swoim losem Loki nie przeprowadza, tylko za los Lokiego odpowiada TVA. No i to wyglądało super, że mamy również inne warianty, bo są takie warianty, które na przykład no zrobili coś głupiego w czasie, w sensie no głupiego, no coś takiego złego w czasie, że ta linia czasowa jest taka trochę no już rozwalona. Gdy Loki zostaje przetransportowany na TVA, ci żołnierze TVA resetują linię czasową z tej, którą Loki uciekł. Czyli no tą linię czasową resetują dzięki takiemu urządzeniu. No i to wyglądało super, że oni tą linię czasową usunęli. Wyglądało to naprawdę fajnie, bo ten pierwszy odcinek moim zdaniem przebija Falcona i WandaVision. No co tu mogę powiedzieć? Ten pierwszy odcinek przebija Falcona i WandaVision. No i co? Co by tutaj jeszcze dalej powiedzieć? Mobius, może inaczej. Mamy Miss Minutes, która pokazuje Lokiemu, no, o multiversum, o Strażnikach Czasu, o TVA pokazuje całą historię, że Strażnicy Czasu stworzyli TVA, aby kontrolować czas. No i że kto właśnie zrobi coś złego, że no tą linię czasową rozerwie, no to tak jak mówię, zostaje przeprowadzony do sądu. Natomiast Mobius, gdy Loki został przeprowadzony do sądu, Mobius zabiera Lokiego i chce z nim współpracować. Chce, aby Loki z nim współpracował, mu pomógł. No, pokazuje mu również swoją przyszłość, w sensie no przyszłość, która już się nie wydarzy, która no już on nie wróci do tej przyszłości, do tej linii czasowej. No, gdzie Thanos oczywiście zabija Lokiego i tak dalej. No dobra. Pokazuje również, no, że on się przyczynił do tego, że jego matka zginęła, wiadomo, w Thor Mroczny Świat. No i no on, tutaj można było ułonić łzę. Naprawdę można było ułonić łzę, ale no jestem bardzo ciekawy, jak wy na tą scenę spojrzeliście, bo naprawdę to wyglądało super. Super, super scena. Super pokazanie tego, jak Loki kochał swoją matkę i tak dalej. Potem natomiast jeszcze włącza sobie z kolejną przyszłość, gdzie widzimy, że pogodził się ze swoim bratem, śmierć Odyna i na końcu oczywiście zabicie przez Thanosa. No i Loki, no, powiedział, że już zabijał ludzi, krzywdził, bo musiał. To mu nie sprawiało radości, bo po prostu musiał. Tak on stwierdził. Wiadomo, jest Bogiem psot, jak to powiedział Mobius. No i co? Odcinek nazywa się Zaszczytny Cel. No i super, super, że zaszczytny cel, bo naprawdę tu było widać, że na przykład gościu, który przynosi kawę czy coś tam jeszcze, nie wiem, jakiś gościu, co tam sobie przy komputerze siedzi w TVA, ma kamienie nieskończoności, ma pełno kamieni nieskończoności, inne jeszcze modele, zewoluowane jakieś kamienie w ogóle.
No i Loki no nie dowierza, że mają te kamienie nieskończoności. <sighs> No i co? W ogóle powiedzieli, że mają tonę tych kamieni nieskończoności, tonę, więc to widać, że one jeszcze w ogóle te kamienie nie działają tam. I to widać, jak TVA jest naprawdę wysoko nad wszystkimi, nad Thanosem, nad całym wszechświatem. Tak naprawdę TVA jest no wyższe, że tak powiem. No i naprawdę mi się to podobało bardzo, że TVA jest taką mocną, mocną naprawdę ekipą, mocnym tutaj do przeprowadzania czasu oczywiście, do sprawdzania tego czasu. Fajnie, fajnie to wygląda i oby tak dalej w następnych odcinkach, bo Loki no pogodził się, zrobił się no troszeczkę dobry z tego, co było widać w końcówce odcinka. Zrobił się troszeczkę dobry, oni będą Mobius, właśnie, Mobius zaproponował Lokiemu, w sensie dlaczego Mobius w ogóle zaproponował Lokiemu, uratował Lokiego od resetu przed sądem, no a stało się to tak, że muszą oni powstrzymać Lokiego, bo Loki variant to jest ten Loki, którego znamy, a Loki to jest ten, który podróżuje w czasie i tak dalej. Widzieliśmy go na końcu odcinka, gdzie w 1858 roku TVA no, chciało złapać Lokiego, no ale Loki ich spalił, Loki ich spalił. Wziął jeszcze sobie to urządzenie do stworzenia swojej linii czasowej i tak dalej, do stworzenia swojej linii czasowej. Być może do stworzenia, taka teoria się w sieci pojawiła, bo teoria jest taka, że zbiera on te wszystkie właśnie urządzenia do resetowania linii czasowych, aby stworzyć swoją jedną linię czasową. No powiem wam, że ten odcinek był naprawdę spoko. No, możemy zobaczyć humor, nostalgię, co też było widać w tym odcinku, że ta nostalgia naprawdę, naprawdę jest potężna. Był jeszcze taki moment w odcinku, gdzie w 1545, coś takiego, Mobius razem z ekipą TVA właśnie przenoszą się w czasie i sprawdzają różne rzeczy, chcą złapać Lokiego. Widzimy w ogóle tam jeszcze jakąś dziewczynkę, która nie wiadomo kim jest, pokazuje, że to wszystko stworzył, że to wszystko zrobił diabeł ludziom, którzy leżeli tam w tym kościele. Pamiętacie tą scenę?
I diabeł. <laughs> Czy to jest Mephisto? Nie wiem, <laughs> ale no cóż, być może, jak diabeł. No coś na pewno z tym musi być wspólnego w następnych odcinkach. Jak jeszcze 5 odcinków do końca. Serial zakończy się pod koniec lipca, coś takiego, 16 lipca. Coś takiego chyba się serial zakończy. No i co? Za miesiąc, za równy miesiąc, pierwszy film MCU Czarna Wdowa, pierwszy film czwartej fazy MCU Czarna Wdowa. No i co? Super mi się oglądał ten pierwszy odcinek, oby lepsze, to był dopiero pierwszy odcinek, a to naprawdę wygląda dobrze. Na razie ta linia czasowa wygląda ok, bo to, co Loki zrobił, jest drobiazgiem, co TVA mówiło. No ale w przyszłych odcinkach, jak widzieliśmy na trailerze, że te linie czasowe tak się rozchodzą, tworzą się nowe, do tego jeszcze, to jeszcze możemy zobaczyć, co tam Loki jeszcze napsoci. No, jak nie Loki, kto by nie uciekał jeszcze od TVA w przyszłych odcinkach, bo będzie masa, masa różnych lokacji, jak Asgard, czy też inne bardzo ciekawe lokacje. Bardzo, bardzo dobrze to wyglądało. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Do usłyszenia. No i co? To tyle. No, tak jak mówię, za tydzień recenzja, w każdą środę oczywiście recenzja Lokiego. No i w piątek recenzja siódmego odcinka Bad Batch. Dobra, to tyle. Do usłyszenia i nara!